Dzień dobry, Dziki. Co tam u was ciekawego słychać? Dajcie znać w komentarzach, pamiętajcie, że czytam komentarze, nagrywam filmy na VHS, a nawet na niektóre odpowiadamy w shortsach, ponieważ bardzo, ale to bardzo, bardzo, bardzo lubimy być z wami w kontakcie, a tym razem wracamy po przerwie, ale paroma zmianami i chcemy trochę odświeżyć formułę. Może nie przewrócimy kanału do góry nogami i nie będziemy recenzować bagietek z piekarni, ale chcemy tworzyć trochę bardziej wnikliwe materiały, więc dzisiaj Xbox Series S za 4,5 stówki. Chcemy trochę wrócić do początków kanału, gdzie sporo kupowałem sprzętu i się z wami tym dzieliłem i jak coś kupimy, no to po prostu wleci taki film na kanał. Ponadto w dzisiejszych objawionych faktach autentycznych o polskiej wytwórni ceramicznych sprzętów komputerowych, czyli pierwszy w 100% ceramiczno-porcelanowy komputer gamingowy, więc zaczynamy, bo będzie się dzisiaj sporo działo. Jako że format staroszkolny, postanowiliśmy się z wami podzielić dosyć osobliwym przypadkiem zakupu Xbox Series S za 450 zł. I nie jest to żaden bait, tylko 100% legit, ale konsola była bez pada, a przyczyna sprzedaży w tak niskiej cenie jest wręcz banalna. Stali bywalcy pewnie pamiętają materiały o Xbox Series S, gdzie poruszaliśmy temat rozmytego obrazu z konsoli na telewizorze i o dziwo problem ten udało nam się w dużej mierze rozgryźć. W przypadku naszych telewizorów, czyli moim i mojego kumpla, modelach LG, nieostry obraz na matrycy 4K spowodowany był w moim przypadku złym ustawieniem parametrów konsoli, a w przypadku mojego kumpla obraz był nieostry ze względu na nieodpowiednie ustawienie parametrów telewizora. Jak się łatwo domyślić, na naszych sprzętach konsole śmigają w pełnej krasie oraz obraz jest ostry i przeprzyjemny dla oka. Ale wyobraźcie sobie, że poprzedni posiadacz mojej już konsoli nie miał tyle szczęścia i zakupił okazyjnie telewizor Hisense'a i za nic w świecie nie mógł sobie poradzić z ustawieniami swojego telewizora, co powodowało u niego ogromną frustrację i ogólnie zniechęcenie konsolą Xbox Series S do tego stopnia, że postanowił przeskoczyć na Xbox Series X i faktycznie przy wyższych rozdzielczościach poprawa była zauważalna, ale nie na tyle, aby telewizor się dłużej ostał i poprzedni właściciel kupił nowy telewizor, ale już został z Xboxem Series X. No i oczywiście postanowił pozbyć się słabszej konsoli, czyli Xboxa Series S. Takim oto sposobem trafiła do mnie ta konsola, która używana była raptem półtora miesiąca, dlatego też powstał materiał, gdzie mówiłem o tym, że planuję sprzedać Xboxa Series S, bo o ile kocham tą konsolę całym sercem, no to jestem monogamistą i jedna, no chyba jedna mi wystarczy. Podszedłem do tematu jak do nowej konsoli i zacząłem ją zdecydowanie częściej eksploatować, bo wiecie, jak to jest, kiedy robi się dobry interes i jak sprzęt potrafi wtedy cieszyć i napawać radością, zwłaszcza że planowałem zakup sticka do telewizora, bo wkurza mnie podpinanie kabla. Bo niestety muszę za każdym razem podpinać do kompa telewizor, żeby obejrzeć nowy odcinek The Last of Us na HBO Max. No niestety, ale dalej nie ma apki na starsze sprzęty i tutaj na białym koniu w lśniącej biało-czarnej zbroi wjeżdża Series S za parę złotych i oferuje nam wszystkie, znaczy oferuje mi wszystkie platformy, które mnie interesują, a do tego pozwala mi przeglądać neta w salonie za pomocą klawiatury i myszy, więc czego chcieć więcej. Co najważniejsze, obraz jest ostry, tak że no, jak za bardzo się zbliżę i za mocno się przyglądam, to mam pociętą gębę, więc no. No i wiadomo, wsparcie konsoli jest dużo dłuższe jak innych sprzętów i do oglądania oraz grania powinno mi służyć jeszcze przez lata, stąd naszym zdaniem ma ogromną przewagę nad innymi urządzeniami Smart do TV. Tu Series S ma ogromną przewagę nad innymi urządzeniami, ponieważ nie tylko jest świetnym smartem do telewizora, ale przede wszystkim jest świetną konsolą. Co najważniejsze, nowej generacji, dlatego żadne inne urządzenie praktycznie nie może z nim konkurować, no chyba że mówimy o Xbox Series X albo PS. Dla niedowiarków dobrym przykładem mogą być Xbox One czy PS4. To producenci gier i oczywiście sami producenci konsol, no mimo dziesiątki na karku jeszcze nie odpuszczają tym sprzętem. Realnie Xboxa Series S możecie kupić nawet za 700 zł, ale to wiąże się oczywiście z umiejętnościami negocjacji ceny albo odrobiną szczęścia lub konsola jest po gwarancji, co i tak nie ujmuje jej możliwościom, gdyż jak wiemy aktualna generacja konsol nie jest specjalnie awaryjna, a przede wszystkim to dopracowane i przemyślane konstrukcje. Po prostu jakoś szczególnie te sprzęty się nie psują, chyba że ktoś grywał na kurniku między kwokami, to oczywiście wypadałoby przeczyścić konsolę, ale warto przede wszystkim być cierpliwym, bo ta umiejętność pomaga nam dokonywać trafnych i często okazyjnych zakupów. Choć ja się przyznam, że często trafiam na okazje takie, których nawet specjalnie nie szukam, po prostu czasem przeglądam portale z ogłoszeniami i jak coś jest warte uwagi, to negocjuję i kupuję, a nuż się uda i zrobię jakiś interes. Aha, no i pamiętajcie, jeśli chcecie zdecydować się na Series S, poczytajcie o waszym telewizorze, żeby nie okazało się, że wasz TV nie poradzi sobie ze skalowaniem i zamiast radości ta konsola przysporzy wam wiele nerwów, rozgoryczenia, a nie warto, bo to naprawdę urocze, malutkie sprzęcisko. Czy sprzęcinko. Upewnijcie się, że nie jesteście teraz sami, ponieważ przed wami objawione fakty autentycznej formułkach z reklamy tabletek. To, co teraz usłyszycie, absolutnie nie może pozostać tajemnicy. Jeżeli się wydamy, wszystkiego się wyprzemy, udajemy, że was nie znamy i pijemy drinki w kamionkach małych w Marrakeszu. Wam pewno nikt to nie wierzy, więc chyba najlepiej będzie, jak potraktujecie to jako żart. Polceramex, czyli wiodący polski producent ceramicznych akcesoriów komputerowych, rozszerza swoją działalność o nowe horyzonty. Wszystko, co porządne, musi mieć swoją wagę. Adam Sienkiewicz, 1846 rok, to cytat słynnego polskiego wieszcza pisarstwa technologicznego z 1846 roku i widnieje jako motto Polceramexu i przez lata napędza ich biznes, a jego początek sięga aż 2023 roku, a dokładniej marca 2023. Tak bogate doświadczenie pozwoliło stworzyć produkt najwyższej jakości w postaci w pełni ceramicznych komputerów gamingowych. Jan Wawrzyniak, prezes spółki, powiedział, że lata doświadczeń w produkcji porcelanowych i ceramicznych klawiatur i myszy umożliwiło skonstruowanie pierwszego komputera w tej technologii, a na pokładzie którego znajduje się niereferencyjny RTX 4090 oparty w pełni na bloku ceramicznym z ceramicznymi kulerami i złączami w pełni pokrytymi ceramiką. Zamiast krzemu zastosowano specjalny stop ceramu i porcelanu, co zapewnia nieosiągalne do tej pory wyniki w testach i oczywiście benchmarkach. Komputer będzie nazywał się Ceramiware i wyposażony zostanie w to, co najlepsze i najwyższej jakości, czyli w pełni ceramika, fotowoltaika oraz ceramiczne wykończenia to absolutny hit najbliższego sezonu.
A wierzcie nam, dźwięk porcelanowych kulerów na najwyższych obrotach robi wrażenie i napawa nas dumą, że z naszego podwórka wyfruwają takie cudeńka. Dajcie znać w komentarzu, ile wy jesteście w stanie zapłacić za konsolę, albo jaki był wasz najlepszy interes, jeśli chodzi o zakup używanych sprzętów. A jeżeli macie po tym materiale niedosyt, na kanale jest sporo filmów poświęconych tematyce aktualnej generacji konsol, poprzedniej generacji konsol, sprzętom retro, czy nawet tematyce jak ta, czyli stricte poświęcona nowinkom technologicznym, jakimi są nowe generacje konsol i tego typu sprzęty. A my co? Widzimy się i teraz troszeczkę będzie zmian, ponieważ będziemy widzieć się jakby częściej w shortsach, a filmy, które będą się pojawiać na kanale, będą bardziej takie dopracowane. Jeżeli macie ochotę na luźne gadki, to tu macie Discorda, panuje tam, coś tam panuje. W każdym razie wy rozkręcicie towarzystwo i sprawicie, że będzie to wyjątkowe miejsce. No i co? Do zobaczenia, moi mili, w kolejnym materiale. Do widzenia. Dziki.